Dzień dobry. W tym filmie wracamy z tematyką do tegorocznych targów Drema i Złotego Medalu Międzynarodowych Targów Poznańskich. Jednym z laureatów edycji dwa tysiące dziewiętnaście była firma TRAK-MET z Biskupca, która otrzymała nagrodę za trak taśmowy poziomy T T S osiemset sześćdziesiąt Standard. Trak ten to maszyna o bardzo dużej wydajności i dokładności cięcia, przeznaczona jest do obróbki drewna kłodowego. Jednym z największych atutów traka jest zastosowanie kół prowadzących o średnicy osiemset milimetrów, które są nośnikiem taśmy tnącej o szerokości sześćdziesięciu milimetrów. Proces wyprawiania piły do cięcia odbywa się w oparciu o klasyczne urządzenia ostrzące. Innowacyjna konstrukcja maszyny pozwala uzyskać wydajność i jakość piłowania zbliżoną do traków szerokotaśmowych pracujących z taśmą tnącą o szerokości stu milimetrów. Jednakże koszty eksploatacyjne, jak twierdzi producent, są nieporównywalnie niższe. Innowacje wyróżniające trak T T S osiemset sześćdziesiąt to między innymi oryginalnie zaprojektowana osłona czołowa zwiększająca sztywność głowicy tnącej, koła prowadzące osiemset milimetrów z pasem typu P K zapewniające maksymalnie długi okres eksploatacji brzeszczotu, brzeszczot tnący o szerokości sześćdziesiąt milimetrów z ostrzem stelitowym, żazem dwa milimetry i podziałką zęba dwadzieścia pięć milimetrów, zwiększający wydajność do trzydziestu metrów sześciennych na osiem godzin. Dwustronne ślizgi prowadzące chłodzone emulsją zmniejszające tarcie w trakcie piłowania, co bezpośrednio ma wpływ na ograniczenie hałasu, niższe zużycie energii i wyższą prędkość cięcia. Napęd wzdłużny głowicy dwustronny łańcuchowy, precyzyjne pozycjonowanie głowicy poprzez sterownik z falownikiem I S P F dwanaście z dokładnością regulacji pomiaru piłowanego drewna do jednej setnej milimetra. Wydajna hydraulika ułatwiająca swobodny proces manewrowania dużymi kłodami do pięciu ton z możliwością przestawiania narzędzi hydraulicznych. Podtorze traka wykonano z masywnych dwustronnie podpartych profili zamkniętych o wymiarze dwieście razy dwadzieścia razy sześć milimetrów. Ramowa konstrukcja głowicy tnącej. Firma TRAK-MET z Biskupca, produkująca traki od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, aktualnie jest pierwszym i jedynym producentem na świecie seryjnie produkującym trak taśmowy, w którym wykorzystano proces cięcia w oparciu o taśmę tnącą o szerokości sześćdziesiąt milimetrów z ostrzem stelitowym i podziałką zęba dwadzieścia pięć milimetrów. Trak ten według producenta technologicznie uzyskuje jakość i wydajność piłowania trakiem szerokotaśmowym, zachowując najniższy współczynnik eksploatacyjny do wydajności maszyny. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Daj mi znać, czy film Ci się spodobał i zapraszam do subskrypcji naszego kanału i odwiedzenia strony drewno kropka p l.